Dysocjacja jonowa zasad. Zasady są to substancje, które pod wpływem wody dysocjują na kationy metalu i charakterystyczne dla zasad aniony wodorotlenkowe OH-. Kationy metalu, do metali zaliczamy te wszystkie zaznaczone kolorem niebieskim, natomiast najsilniejsze metale, najsilniejsze właściwości metaliczne mają pierwiastki z pierwszej i drugiej grupy, więc to są najmocniejsze zasady. Anion wodorotlenkowy, czyli anion OH-, jest charakterystyczny dla zasad i odpowiada on za zabarwienie wskaźników, które informują nas o wartości pH. Teraz rozpiszę wodorotlenek sodu, wodorotlenek magnezu i wodorotlenek glinu. Teraz pora na przykłady i tutaj omówię trzy przykłady. Jest to dysocjacja NaOH, dysocjacja MgOH dwa razy wzięte oraz dysocjacja AlOH trzy razy wzięte. W przypadku pierwszym mamy zasadę sodową, czyli NaOH, inaczej wodorotlenek sodu. I ten wodorotlenek sodu dysocjuje w ten sposób, że rozdzielamy to wiązanie. Powstaje w efekcie dysocjacji pod wpływem cząsteczek wody kation metalu i anion wodorotlenkowy. Czyli mamy NaOH pod wpływem cząsteczek wody, powstaje Na+ plus OH-. Przykład drugi. Mamy MgOH dwa razy wzięte. Pod wpływem cząsteczek wody powstaje Mg2+, dlatego że tą dwójkę bierzemy stąd. Skoro tutaj mieliśmy na krzyż, tutaj mamy 2, to tu też będzie 2. Oraz 2OH-. Skąd się wzięły te cyfry tutaj i dlaczego to wygląda w ten sposób? Otóż tutaj mamy nawias. Oznacza to, że mamy w przypadku tego wodorotlenku, jakby go rozpisać, to mamy takie wiązania i mamy tutaj dwie reszty wodorotlenkowe. Czyli zobacz, mamy jeden Mg, który jest na plus drugim stopniu utlenienia, dlatego wyciąga on jakby dwie łapki, tworzy dwa wiązania. I do tego mamy tutaj dwie te reszty OH-. Dlatego też w przypadku dysocjacji będzie Mg2+ i 2OH-. Ta dwójka, jeżeli jest za nawiasem, ona zawsze dotyczy tego wszystkiego, co jest w nawiasie. Kolejny przykład to AlOH 3 razy wzięte pod wpływem cząsteczek wody. Bierzemy Al3+ plus 3OH-.
AlOH 3 razy wzięte jest to wodorotlenek glinu. I skąd mamy te cyfry? Zaraz Ci to wyjaśnię. Otóż mamy Al, który ma wartościowość 3, bo jest na trzecim stopniu utlenienia, więc ma wartościowość 3, więc wyciąga w cudzysłowie 3 łapki, tworzy 3 wiązania. Tutaj mamy OH, pierwszą resztę wodorotlenkową, drugą resztę wodorotlenkową i trzecią resztę wodorotlenkową. Dlatego też mamy Al 3+ plus 3 OH-, bo to jest jedno OH-, drugie OH-, trzecie OH-. Dysocjacja jonowa wodorotlenków, w przypadku których występuje jedna grupa OH-. Najpierw mamy wodorotlenek potasu, czyli KOH, i rozpisujemy dysocjację w ten sposób, że pod wpływem cząsteczki wody dochodzi do rozpadu, czyli dysocjacji elektrolitycznej na kationy K+, czyli kationy potasu oraz aniony wodorotlenkowe. NaOH, czyli zasada sodowa. Rozpisujemy następująco, czyli Na+ plus OH minus. Trzeci przykład, wodorotlenek litu. Pod wpływem H2O mamy Li plus plus OH minus. Zwróć uwagę na to, że jeżeli mamy wodorotlenki metali z pierwszej grupy układu okresowego, czyli te tutaj, i tutaj ten metal, każdy jest na pierwszym stopniu utlenienia, to automatycznie mamy tylko jeden jon OH-, czy jeden jon wodorotlenkowy, więc tutaj żadne nawiasy nie są potrzebne. I pamiętaj też o tym, że skoro ta część jest na 1+, bo mamy tutaj wartościowość metalu plus 1, to OH-, cała ta reszta jest na minus pierwszym i mamy tylko taką resztę. Dysocjację jonową wodorotlenków, w których metal jest na pierwszym stopniu utlenienia, możemy ogólnie zapisać następującym schematem. Mamy tutaj Me, czyli to jest mój metal dowolny, który jest na pierwszym stopniu utlenienia, i jedną grupę OH- i pod wpływem wody dochodzi do dysocjacji rozpadu na kationy metalu, jedno dodatnie, plus jedną grupę wodorotlenkową. Dysocjacja jonowa wodorotlenków, w których występuje metal na drugim stopniu utlenienia. Jeżeli mamy metale, które występują na drugim stopniu utlenienia w danym związku chemicznym, mam tutaj na myśli teraz wodorotlenek, to jeżeli ten metal będzie na plus drugim stopniu, są to z reguły metale z drugiej grupy układu okresowego, ale nie tylko, to wtedy będziemy mieć dwie grupy wodorotlenkowe. Skąd to się bierze? Bierze się to stąd, że jeżeli mamy metal, na przykład magnez, który jest na drugim stopniu utlenienia, w tym związku oznacza to, że on musi stworzyć dwa związania. Więc żeby mógł stworzyć dwa wiązania, to muszą być tutaj dwie reszty wodorotlenkowe. Dlatego też zapisujemy tutaj to w nawiasie i będziemy mieć MgOH dwa razy wzięte. Dwa razy wzięte oznacza to, że mamy dwie te reszty wodorotlenkowe. Teraz jak to rozpisać? Tutaj piszemy oczywiście cząsteczkę wody, ponieważ dysocjacja zachodzi pod wpływem cząsteczek wody. I w efekcie dysocjacji wodorotlenku magnezu otrzymujemy jon magnezu Mg2+. Tutaj piszemy zawsze cyfrą arabską. I do tego dwie reszty OH-, czyli jony wodorotlenkowe. Dwa jony wodorotlenkowe. W przypadku drugim mamy zasadę wapniową, czyli wodorotlenek wapnia. I tutaj mamy analogicznie Ca2+ plus 2OH-. W przypadku trzecim mamy wodorotlenek baru i też analogicznie Ba2+ plus 2OH-. Powyższe zapisy można podsumować następująco. Jeżeli mamy wodorotlenek, który jest złożony z metalu na drugim stopniu utlenienia, to możemy go zapisać ogólnie jako MOH dwa razy wzięte i on dysocjuje w taki sposób, że jest zawsze metal na plus drugim stopniu i do tego dwa jony wodorotlenkowe. Oczywiście w przypadku dysocjacji zawsze pamiętaj pisać na górze strzałki H2O. To jest ogólny wzór do dysocjacji wodorotlenków, w których metal jest na drugim stopniu utlenienia. Dysocjacja elektrolityczna wodorotlenków, w którym metal jest na trzecim stopniu utlenienia. Jeżeli mamy wodorotlenek, w którym metal jest na trzecim stopniu utlenienia, tak jak na przykład glin, który jest na plus trzecim stopniu, automatycznie oznacza to, że w danym wodorotlenku będziemy mieć trzy grupy OH. Dlaczego tak się dzieje? Jeżeli mamy glin, który jest na trzecim stopniu utlenienia, oznacza to, że on tworzy trzy wiązania z innymi atomami. I tutaj musi je utworzyć z grupą OH. Wygląda to w ten sposób. Dysocjacja wodorotlenku glinu przebiega następująco. Oczywiście na górze strzałki wpiszemy cząsteczkę wody. Pod wpływem cząsteczki wody wodorotlenek glinu rozpada się na kation glinu Al3+ i 3 aniony wodorotlenkowe.
Podsumowując dysocjację elektrolityczną dowolnego wodorotlenku, w którym metal jest na trzecim stopniu utlenienia, możemy zapisać ją następująco, czyli mamy metal ogólnie będący na trzecim stopniu utlenienia, do tego trzy reszty wodorotlenkowe i pod wpływem cząsteczek wody powstaje kation metalu 3+ plus 3OH-. I to jest wzór ogólny dysocjacji w przypadku wodorotlenku, gdzie metal jest na trzecim stopniu. Dysocjacja jonowa wodorotlenków, w których metal jest na czwartym stopniu utlenienia. Przykładem może być tutaj wodorotlenek cyny lub wodorotlenek ołowiu. Oczywiście na początku zawsze zapisujemy nad strzałką cząsteczkę wody i teraz dysocjacja wygląda następująco. Ponieważ zarówno cyna w tym przypadku, jak i ołów są na czwartym stopniu utlenienia, oznacza to, że tworzą one cztery wiązania, czyli w cudzysłowie wyciągają cztery łapki. I te cztery łapki są wyciągnięte do reszty wodorotlenkowej, więc wygląda to w ten sposób. Zatem SNOH 4 razy wzięte dysocjuje na SN4+, czyli mamy ten jeden jon, kation cyny na czwartym stopniu utlenienia, dodatkowo 4 reszty wodorotlenkowe, czyli 4OH-. Drugi przykład to PbOH 4 razy wzięte pod wpływem cząsteczek wody. Mamy Pb4+ plus 4OH-. Ogólnie dysocjację jonową wodorotlenków, w których metal jest na czwartym stopniu utlenienia, można zapisać następująco. Mamy wodorotlenek, w którym mamy jeden atom metalu i 4 reszty wodorotlenkowe. Pod wpływem cząsteczek wody dochodzi do powstania metalu, jednego kationu na czwartym stopniu utlenienia oraz 4 anionów wodorotlenkowych. To jest ogólny zapis, który się zawsze stosuje w przypadku, gdy dany metal jest na czwartym stopniu utlenienia i gdy musimy zapisać dysocjację elektronową jego wodorotlenku.